Hejka widzowie, w tym odcinku będziemy oceniać R P. O, to jest pierwsze R P. I jestem ciekawa. Halo, ny, g, do R P. Hm, nikogo nie ma. Dobra, za to odejmuję jeden punkt. Bo nikt nie otwiera. Halo. Ej, bo zaraz mi bana dadzą. Ej, bez kitu. Nie. X D. Dopiero ty rys odkryles. Nie no, X D. Wyzywają. Minus jeden. Daję po prostu trzy gwiazdki. Yy, trzy gwiazdki oceniam. Bo niemili nie otwierają. O, nie ma więcej R P. Ej! Ej, szkoda. Szkoda, że nie ma R P. Eee, no. To będziemy <laughs> oceniać. No bo ja dam sobie imię. Kurde. Nina. Wol. Kurde. Wol. Dobra. Gilwy. Ej. Króle. No X D. Gryfli zaraz. Nie rozumiem. Trochę mnie to śmieszy, trochę nie. Ogólnie dawno, ale to bardzo dawno nie zmieniałam skina. Co mnie porąbało, żeby nie zmieniać skinka? I później daj. Daj. Pierwsza zajęłam ten, ten pokój wspaniały. Pyki Niny. Ej! To mój pokój. Ślepa jest jakaś. Jakby... To jest mój pokój.
Dobra, ogólnie pójdziemy sobie może teraz na dół. Znaczy, ja chcę coś do jedzenia sobie zrobić ogólnie. Ja... Boże. Dobra, jeszcze coś do... O, zwal... O! <laughs> O, Jezus Maria. Nie pytajcie mnie, to na mnie tak śmieszy. Kurde, otworzę lodówkę. Ej, jak otwiera... Kurde, nie mam zezwolenia. Dobra. Ej, mygy pozwy. Czyli pozwolenia. Gdzie w ogóle są X D ludzie? Pyki, Niny i Ani. Ej, mam... Mam pytanko. Nagrywamy. No, wolę się zapytać, wiecie. Lepiej się zapytać, żeby nie wiedzieć. O, no to, no to git. Ja mogę. Dobra. No to, a jak się nazywasz? Mimka Zadymka. O. Możemy sobie zdjęcie zrobić. Okej. Jest G T robię. O, dobra. Mam mało pamięci w telefonie, ale trudno. Trudno, trudno. Mam ciebie w znaj. O! Fajnie. I tak kończymy ten wspaniały odcineczek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Stawcie subka dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili żadnego mojego filmu. Oczywiście też lajka. A ja Was pozdrawiam wszystkich i niedługo leci kolejny odcineczek. Pa!